Dzień dobry. Na prognozie y, mówili, że dzisiaj będzie padać deszcz i nawet poskładaliśmy wszystkie takie rzeczy w ogrodzie, bo już wczoraj była taka ładna pogoda, zawiesiliśmy hamak, rozpięliśmy ten slackline, żeby sobie poćwiczyć. No, pochowaliśmy, no bo mówili, że będzie deszcz. Jak widzicie, do tej pory nie padało. No i wybraliśmy się w związku z tym przed chwilą na zakupy. Wróciliśmy przed chwilą i kupiliśmy, słuchajcie, głównie takie rzeczy poza jakimiś tam rzeczami spożywczymi, jedzeniem, to rzeczy związane z naprawą czy tam przerobieniem tej instalacji, ponieważ widzicie, jak to teraz wygląda, nie za ciekawie, jest tutaj w ogóle siedem puszek i to jest o wiele za dużo, bo na przykład te kable są do niczego niepodłączone, niektóre są w ogóle bardzo zardzewiałe, bo tutaj kiedyś była powódź i ja postanowiłem, że to przerobię i zrobię po prostu, zredukuję to do takiej potrójnej puszki, mniej więcej zajmie to wtedy tylko tyle miejsca. I tak jak mamy na przykład łączniki, to tutaj wszystko było pojedynczo, a teraz kupiliśmy takie podwójne, to są podwójne schodowe i dzięki takim, takim dwóm jakby modułom już eliminuję dwie puszki, czyli z czterech puszek robią mi się dwie puszki i na dole będzie jako trzecia gniazdko. Także myślę, że to będzie o wiele estetyczniej wyglądać. No niestety będzie trzeba y, trochę tutaj pokuć, także zaraz po obiedzie robimy sobie teraz obiad. Wezmę mój ciężki sprzęt i to wszystko rozkuję. A potem już po, ma po malowaniu, po gładzeniu, najpierw gładzenie, potem malowanie, no to już też powymieniamy takie pojedyncze y, włączniki. Y, tutaj robimy dodatkowy włącznik tego oświetlenia kuchennego. Po prostu jeśli na przykład, y, żeby nie trzeba lecieć tam pod drzwi, no to tu będzie bliżej. I tu też kupiliśmy, słuchajcie, takie y, po prostu podwójne gniazdko. Jedno będzie tu i drugie, a drugie będzie tu.
A drugie będzie tu. Cześć.
Cześć. No, a najciekawsza rzecz jest taka, że mm, kupiliśmy takie ramki dwie i jedna nam gdzieś zginęła.
Tak.
Jak to się mogło stać? To nie mam pojęcia, no bo...
Może zostawiliśmy przy kasie.
Ale z kasy wszystko wzięliśmy.
Ale pani by powiedziała, no.
Dokładnie, wszystko z kasy na pewno wzięliśmy. Potem plecaki były zamknięte. Nie mam pojęcia, może gdzieś jeszcze leży wśród jakichś ogórków albo pomidorów.
Nie, te umyłam. Tam na pewno ramki nie było.
A nie, a nie wrzuciłaś z pierogami do garnka?
Nie, też nie.
No. No więc dzisiaj taki vlog, postaramy się coś tam pokazać, jak to kuje, ale taki bardziej może techniczny. A poza tym łazienka jest jeszcze jedną warstwą pomalowana.
Yy, ale jak wyschnie, to jeszcze raz trzeba ją pomalować.
Albo dwa razy.
Albo, albo dwa razy i, i wtedy łazienka już będzie koniec prac. Yy, tak mi się wydaje, poza jakimiś szczegółami typu kupić lustro, zawiesić. Yy, o, no koniec, nie koniec. Tutaj słuchajcie, trzeba nową baterię kupić z deszczownicą i zawiesić takie koszyczki tam na mydło, na jakieś szampony i tak dalej, bo na razie to wszystko po prostu kładziemy na ziemi i nie zawsze to jest fajnie, żeby się tak schylać. Yy, no, no więc po prostu pracy jeszcze jest, ale jakby coraz mniej do końca. I jak zrobimy te ściany, fajnie by było zrobić to w tym tygodniu, to postaramy się zrobić tutaj yy, też podłogę. No, to by było najlepiej, jakby się udało. Yy, no bo wtedy by była już taka fajna estetyka tego pomieszczenia. No i widzicie, zapowiadali deszcz i zaczęło padać. No, a ja trochę, widzicie, tutaj rozkułem i w tym momencie tak to wygląda. I zaraz się zastanowię, co dalej trzeba z tym zrobić.
Jeszcze złapać jeden komar.
O, jeszcze tu jeden lata. W sensie jest tyle komarów, ale mamy tą, tą paletkę i ona jest bardzo skuteczna do tego, bo... Pokaż, jak ona działa w ogóle. Tu jest taki...
Trzeba to wcisnąć, wtedy elektrokutujesz komara.
On jak się dostanie między te... Tutaj, między te... Nie wiem, jak to nazwać.
Drucikami.
Druciki jakieś, tak? To po prostu się unicestwia. I w ten sposób można łatwo załatwić komara. Ale nie o tym chcieliśmy gadać. <laughs> Chcieliśmy wam pokazać, co dzisiaj zrobiliśmy. I w sumie tak, tą ściankę tutaj za Dorendą mamy gotową.
Prawie.
Prawie, prawie, no.
Tutaj jeszcze malutką dziurkę trzeba wypełnić.
No właśnie, nie zauważyliśmy tego. Ale gniazdka już są założone, ściana jest pomalowana. Ta ściana też. Yy, niestety ta lampa miga, ja wiem, że to was, to wam pewnie przeszkadza. Yy, jeśli chodzi o tutaj, o tą część, yy, to ucie-, wy, wyciąłem te wszystkie puszki, tak jak widzieliście. Tutaj pół już sobie zamurowałem i jutro będę wstawiał gdzieś mniej więcej w tym miejscu tą potrójną puchę. Nie robię tego dzisiaj, bo będę musiał te wszystkie przewody, widzicie ile tego jest, poobcinać, poskracać i potrzebuję wyłączyć stopki po prostu na, na dwie trzy godziny, żeby to robić na spokojnie. A że mamy już wieczór, no to już no, czy, chcemy siedzieć po prostu przy świetle, więc już będziemy robić to jutro, także jutro wam dalej pokażemy.
Mało widać będzie.
A Dorenda wam pokaże, co zrobiła w łazience.
Ja tutaj dwa razy pomalowałam yy, wszystko w sumie. To sufit i ścianę i tutaj na górze tych, tych, tych ścianek i tutaj yy, futrynę.
I myślę, że jeszcze jeden raz i będzie ładnie.
Czyli co, zrobisz to jeszcze jutro?
Tak.
Ile ci zajmuje takie malowanie?
Godzinę?
Godzinę.
Może?
No.
Może więcej.
No.
To znaczy samo malowanie może godzinę, bo to jeszcze trzeba by było te wszystkie y, taśmy pokleić, tu coś położyć, nie? Więc y, odmontować kontakt.
Jutro pójdzie szybciej, nie? Bo już...
Jutro pójdzie szybciej, tak.
Tylko trzeba też takie detale jak...
A to wtedy znów trzeba będzie to zdjąć. A po, po, jak skończę malować, to trzeba sprawdzić, czy gdzie, gdzieś nie kropli, kropliło mi, to trzeba czyścić, więc... No.
Pokaż jeszcze, jaką masz fajną koszulkę.
<laughs> No i jak skończę, to jeszcze trzeba będzie umyć całą łazienkę.
No niestety, ja też tu już trochę gruzu wyniosłem, bo przy tym kuciu się oczywiście całe wiaderko uzbierało.
Tak.
Yy, dobra, yy, żegnamy się, montujemy. Po prostu póki co nic ciekawszego wam nie możemy zaproponować w tych daily vlogach, więc pokazujemy, co robimy na co dzień. No byliśmy na zakupach, ale to nuda, tego, tego nie pokazujemy. Wiecie, jak wyglądają sklepy. Trzeba teraz nosić maseczki.
Tak.
Hej, pa!
Pa.